こ んにちは。
Dzień dobry, nazywam się Miki Sugisaka.
今 日はシステムごきゅうごを代表して、目と脳血管への健康促進のためのマッサージ温熱器で あるアイシステムにつ いてご紹介したいと思います。
Jestem specjalistką w zakresie orientalnych technik terapeutycznych, certyfikowaną fizjoterapeutką, honorową ekspertką w dziedzinie rehabilitacji za pomocą urządzeń masująco-termicznych.
当マッサージ機には、東洋の治癒方法と世界中 で認められた日本 のテクノロジーが理想的 に 組 み合わされています。
Dziś chciałabym przedstawić Państwu innowacyjny sprzęt masująco-termiczny do codziennej pielęgnacji oczu i naczyń krwionośnych mózgu EyeSystem.
アイシステムはシステムごきゅう ご協会およ びコニアン 大学の眼科研究所の協力で 開発されました。
Ten sprzęt idealnie łączy orientalne metody terapeutyczne i technologie japońskie, uznane na całym świecie.
アイシステムは 目のすべての生理的な特徴を考慮し、品 質と 安全性を重視しな がら作成されました。
EyeSystem został opracowany we współpracy z naukowcami z Instytutu Badań Okulistycznych na Uniwersytecie Konyang, Korea Południowa.
アイシステムに導入された機能は、筋肉の 緊張、血管の痙攣、目 の血流不足、栄 養不良など、目に関する問題 を引き起こす原因に最も効果的です。
EyeSystem jest wykonany wyjątkowo z uwzględnieniem wszystkich cech fizjologicznych oczu, z naciskiem na jakość i bezpieczeństwo. Naukowcy wdrożyli w EyeSystem kombinację funkcji, która wpływa na główne przyczyny problemów okulistycznych: skurcze mięśni, naczyń krwionośnych, słaby dopływ krwi do narządu wzroku, złe odżywianie struktur oka i podwyższone napięcie mięśniowe.
アイ システムの機能は以下の通りです。加圧及び振動効果、れ いてんなな気圧のじゅうにコース、じゅ うミリメーターの振動振り幅、
Są to funkcje takie jak akupresura, dwanaście trybów w skali od jednej dziesiątej do siedmiu dziesiątych atmosfer i amplituda wahania w skali od pięciu do dziesięciu milimetrów.
低周 波振動、周波数にじゅう からななじゅうヘ ル ツのにじゅっコース、遠赤外線熱、最 大波長ななひゃくななじゅうナノメー ターおよび温度さんじゅう ごからごじゅうごど。
Wibracja niskiej częstotliwości, dwadzieścia trybów w skali częstotliwości od dwudziestu do siedemdziesięciu herców.
磁気療法、はちじゅうミリテスラ、マ イナスイオン効果、そしてじゅうにの自然の音色、または エムピースリー ファイルをアップロードすることも 可能です。
Ciepło podczerwieni o długości fali do siedmiuset siedemdziesięciu nanometrów i zakresie temperatur od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu stopni.
目のための健康的な機能はじゅうごふんからさんじゅっぷんかんのいつつのコースが搭載されており、さんじゅっぷんの ユニバーサル モードは世界中 のデモセンターにて使用されています。
Działanie magnetyczne osiemdziesiąt militesla. Jonizacja, terapia kamieniami szlachetnymi. Nanoturmalin wytwarza jony i wysokiej jakości ciepło podczerwieni. Muzyka relaksująca, dwanaście wstępnie ustawionych dźwięków natury oraz możliwość pobierania plików M P trzy.
目のための健康的な機能は じゅうごふんからさんじゅっぷんかんのいつつ のコースが搭 載されており、さんじゅっぷんのユ ニバーサルモ ードは世 界中のデモセンターにて 使用されて、ほ とんどの人々が 快適に使用さ れています。
Te korzystne dla zdrowia oczu właściwości są realizowane w pięciu trybach z czasem trwania od piętnastu do trzydziestu minut. Tak więc tryb uniwersalny trwający trzydzieści minut jest odpowiedni dla większości ludzi i jest używany w centrach demonstracyjnych na całym świecie.
さまざまな機能を組み合わせた設定も 可能です。例えば、目 に具体的な問題 の ある方は、温 熱なしのにじゅっぷんかんコース、また は振動な しでじゅ うななふんかんコースをお勧めしています。
Można dostosować kompleks działania, na przykład wybrać tryby bez ciepła, trwający dwadzieścia minut lub bez wibracji, siedemnaście minut dla użytkowników z pewnymi problemami ze wzrokiem.
リラックスコ ースはに じゅうごふんかん、インテンシブ コースはじゅうごふんかん続き、早い回復と目のリラックス効果を高めるために利用できます。
Tryb intensywny trwający piętnaście minut i tryb relaks trwający dwadzieścia pięć minut można wykorzystać do szybkiej regeneracji i odprężenia oczu.
これらのご段階コース、強 弱のレベルを個別に 選択することも可能です。
Tryby i stopień ich wpływu dopasowywane są indywidualnie.
こちら の機器は少なくと もいちにちににかい、ご家庭での ご利用をお勧 めします。
Zaleca się korzystanie ze sprzętu co najmniej dwa razy dziennie, zgodnie z systemu pięć przez dziewięćdziesiąt pięć w komfortowych warunkach domowych, a także w celu uzyskania bardziej skutecznego efektu.
また、アイ システムの効率を 上げるために、アイシ ステムを使用したまま眠 って いただく ことも可能です。
W EyeSystemie można zasypiać.
アイシステム をよんさい以上のお子様、パソコン またはスマートフ ォンを使う方々、お年寄りの 方々も安心 してご使用できます。
EyeSystem mogą stosować dzieci w wieku od czterech lat, młodzież, często siedzące przy komputerze lub smartfonie, osoby pracujące, osoby w starszym wieku emerytalnym.
次に、目 の血流 不足が原因とされ起こりうる 目 の病気は以 下の通りです。
Każdy, kto ma problemy ze wzrokiem, próbuje samodzielnie je rozwiązać lub zapobiec ich pojawieniu się.
遠視、近視、乱視、白内障、緑内障、
Chciałabym wymienić niektóre choroby spowodowane słabym krążeniem krwi, takie jak nadwzroczność, krótkowzroczność, astygmatyzm, zaćma, jaskra, problemy z siatkówką, zwyrodnienie plamki żółtej, retinopatia cukrzycowa, angiopatia, nadciśnienie tętnicze, niedociśnienie, skurcz naczyń krwionośnych mózgu, bóle głowy, bezsenność, zespół suchego oka, łzawienie, atonia powieki, opadnięcie powieki, ptoza, muszki, destrukcja ciała szklistego, zapalenie zatok, obrzęk i worki pod oczami.
黄 斑変性、糖尿病、網膜症、血管障害、高血圧、低血圧、頭痛、不眠症、ドライアイ、流涙、眼瞼 下垂、硝子体疾患、副鼻腔炎、目の下、涙袋の腫れ、グロ等になります。アイシステムのユニークな特性は、目の血液循環の問題を 完璧に解決します。
EyeSystem dzięki unikatowemu zestawowi właściwości terapeutycznych idealnie rozwiązuje problem słabego krążenia w narządach wzroku.
アイシステムによる優れた効果は、ご家 庭での目に関する健康性、高品質のヘルスケアを提供し ます。
Synergia korzystnych efektów w sprzęcie zapewnia niezawodną i jakościową, codzienną opiekę zdrowotną oczu w domu.
アイシステムを日 常的に使用されることで、以下の効果が得られます。視力の向上、眼精疲労の軽減、目元周りへの血液推進、脳機 能の改善、質の良い睡眠、目の周 りの筋肉の改善、目の周りのシワ、たるみの改善、リンパドレナージ効果、肌の再生プロセスを加速し、アンチエイジング効果などになります。
Codzienne korzystanie z EyeSystem sprzyja poprawie ostrości wzroku, zmniejszeniu zmęczenia oczu, poprawie krążenia krwi, poprawie funkcji mózgu, dobremu snowi, tonizowaniu mięśni oczu, poprawie napięcia skóry, wygładzaniu zmarszczek, poprawie drenażu limfatycznego, przyspieszeniu procesu regeneracji, odmłodzeniu. Moim zdaniem żadne ze znanych mi urządzeń terapeutycznych nie ma analogicznych właściwości pod względem liczby metod wpływu, które są korzystne dla zdrowia oczu, a także według zasad niezawodności, wygody i bezpieczeństwa.
さまざまな医療機器の中で、アイシステムのように、その 健康維持、改善に おいて、これほど 効果があり、同じ ように信頼性、利便性、安全性を持っていることは他にありません。
Wypróbuj działanie EyeSystem już teraz i osobiście przekonaj się do jego skuteczności.
今 すぐアイ システムを使い、実際に効 果 をお確かめください。ありがとうご ざいました。
Dziękuję za uwagę.